Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pragnę Cię gorąco zaprosić na kurs Nowe Życie, który będę razem ze wspólnotą niedługo organizował. Rekolekcje te w przeszłości były jednym z moich przełomowych momentów w życiu. Ja, który przeżyłem taki kurs jako ksiądz dopiero, wcześniej byłem chyba wierzącym człowiekiem. Spod mojej ręki wyszły powołania kapłańskie i zakonne, ale myślę, że dopiero po tym kursie się naprawdę nawróciłem. Poznałem Boga, który kocha, który walczy o człowieka, który się o niego troszczy, przed którym nie trzeba stawać na baczność, któremu nie trzeba zasługiwać na miłość. Poznałem Boga, dla którego mam wielką wartość, za którą wielką cenę Pan Bóg zapłacił. Poznałem Ducha Świętego, który troszczy się, który daje moc, który pozwala czynić cuda, który otwiera na różne posługi, na różne dary. Ale przyznam, że chyba największą radość, największą przemianę dokonał ten kurs, kiedy go prowadziłem, kiedy widziałem owoce tego kursu z innej strony. Chyba jednym z najbardziej przełomowych momentów i kursów była sytuacja, kiedy znalazł się na nim mój brat i bratowa. Oni mieli problem, przez wiele lat nie mogli mieć dzieci. Nie wiadomo dlaczego, starali się, ale nic nie wychodziło. Na tym kursie zdecydowali się być, powierzyli życie Panu Bogu i pozwolili, żeby działał. Była modlitwa i było przekazane im, że będą mieli dziecko. I co się stało? W pierwszym możliwym terminie po kursie moja bratowa zaszła w ciążę i po 9 miesiącach urodziła piękną Anię. Na tym kursie znam wiele ludzi, którzy doświadczyli uwolnienia z grzechów nieczystości. Niektórym się wydaje, że to jest niemożliwe, ale tak właśnie się stało. Ileż to kamieni z serc spadło. Ileś ludzi, którzy byli przybici po stracie ukochanej osoby, zostali podniesieni. Także osoby po próbach samobójczych potrafią funkcjonować, także, a może przede wszystkim dzięki po tym kursie. Ale nade wszystko widzę, jak wiele radości jest na twarzach tych ludzi. Oni przychodzą na kurs często przygnębieni, przybici, smutni, a potem radość potrafi nie schodzić z nich przez godziny. Potrafią siedzieć z bananem na ustach i się cieszyć, bo doświadczyli czegoś wspaniałego, czegoś pięknego, czegoś pełnego radości. Jakże wielka, radosna chwila. W mojej posłudze widzę, jak bardzo kurs czy rekolekcje ewangelizacyjne są potrzebne. Jeśli ludzi nawet z innych wspólnot przychodzi, Chociaż przeżywali różne rekolekcje, także ewangelizacyjne, i mówią, że tutaj czegoś nowego doświadczyli. Czegoś pięknego, czegoś ważnego. Ileś ludzi chodzi po różnych modlitwach, mszach, modlitwach o uzdrowienie, uwolnienie, szuka egzorcysty, ale jestem przekonany, że te rekolekcje są często sporo ważniejsze niż tamte wszystkie inne modlitwy. A jeżeli nie zamiast, to przynajmniej jako dopełnienie, jako coś, co trzeba połączyć albo uzupełnić. Dlatego zapraszam Ciebie, abyś był na tych rekolekcjach, abyś się zapisał i abyś je przeżył. Mógłbym w tej chwili zakończyć całe to moje zaproszenie, ale chciałbym podzielić się z Tobą pewnymi przemyśleniami. Otóż kilka miesięcy temu była nade mną modlitwa, modliło się kilka osób, w tym także osoby z zagranicy, osoby obdarzone charyzmatami. Przekazałem pewne światło poznania. Po jednej stronie pustynia, po drugiej stronie zieleń, pośrodku ja, który idę drogą. Dla mnie to ważne światło, bo ostatnie miesiące, lata to był czas głównie pustyni. Wiem, że dobre rzeczy się działy, ale gdzieś mi czegoś brakowało. Widziałem, że to proroctwo się już w wakacje zaczęło realizować, ale to nie znaczy, że wszystko się zmieniło, że jest lepiej, być może nawet w jakiś sposób trochę gorzej. Ale kiedy szukaliśmy obrazka, aby stworzyć plakat, zaproszenie na ten kurs najbliższy, znaleźliśmy właśnie ten. I czym bliżej kursu, tym jestem bardziej przekonany, że to nie jest przypadek. Że Pan Bóg zaprasza mnie już od iluś miesięcy właśnie do tego kursu, aby coś nowego zaczęło się dziać. Aby przejść od pustyni do obfitego życia, pełnego radości, pełnego owoców. I wierzę, że coś się zacznie dziać, że dokona się nowy przełom. I zachęcam, żebyś miał w tym wszystkim udział, bo moja przemiana także pomoże, abyś także i ty się przemienił dzięki Chrystusowi, dzięki Duchowi Świętemu. Dla kogo ten kurs? Można powiedzieć dla każdego. No, dla pełnoletnich, bo chodzi o to, żeby też ważne decyzje podejmować już jako świadomy człowiek. W sercu mi coś mówi, żeby zapraszać młodych ludzi. Ale niezależnie od tego, ile masz lat. Czy to jest twoja druga, <laughs> trzecia, czy kolejna młodość, czy chciałbyś tej młodości doświadczyć, wierzę, że Pan Bóg także ciebie zaprasza. Wszak Jezus Nikodemowi powiedział, że trzeba się na nowo narodzić. I ten kurs jest dobrą okazją do rozpoczęcia nowego życia. Ktoś powie, dobra, ale ile to kosztuje? Już mam taką zasadę, że przynajmniej w naszej wspólnocie, jeżeli robimy kurs dochodzony bez noclegów, to nie bierzemy pieniędzy. Przynajmniej nie pobieramy pieniędzy na starcie. Ale jeżeli uznasz pod koniec kursu, że warto było, że warto zwrócić przynajmniej nasze wydatki, bo także postaramy się, żebyś nie chodził głodny w trakcie tego kursu, to będziesz miał taką okazję, ale to wszystko twoja wola, twoja decyzja, nie sprzedajemy kota w worku. Wierzymy, że Pan Bóg się zatroszczy, że Pan Bóg nie pozwoli, abyśmy my przymierali z głodu przez to, że organizujemy coś dla was.
Zachęcam Cię do tego udziału. Myślę, że przed Tobą i przed nami dobry czas. A czy z tego skorzystasz? Decyzja należy do Ciebie. To co? Spotykamy się na kursie? Ale gdzie? No tak, na Placu Narutowicza, 29 listopada, 1 grudnia, czy już niedługo. Kościół Świętego Jakuba. Trzeba się zapisać przez link, który jest pod tym filmem. Ilość miejsc jest ograniczona, więc warto nie odkładać, tylko się zapisać. Do zobaczenia już niebawem. Szczęść Boże.